Siema. Pierwszy raz nagrywam recenzję, aczkolwiek wydaje mi się, że warto. Jest to recenzja płyty Taco Hemingwaya, pocztówka z W W A lato dziewiętnaście. Jak widać, jest to edycja limitowana. Powiem szczerze, jestem bardzo miło zaskoczony ogólnie, jeżeli chodzi o płyty Taco. Pod względem wykonania, jakości okładek. Sam fakt, że do Cafe Belga był jeszcze dodatkowo skitrany album. Takie małe, fajne L P, którego się naprawdę fajnie słucha. I teraz po prostu nakręcony kilkoma kawałkami z YouTube'a postanowiłem po prostu poczekać na tą płytę, bo zamówiłem ją w przedsprzedaży. Po dwóch tygodniach przyszła do mnie. Jeszcze się pochwalę, bo wcześniej nie miałem, a strasznie mnie wkręcił marmur. Mm, też sobie kupiłem. Niech leży zafoliowany. Dam wnukom. Więc zaczynamy. Co my tu mamy? Delikatne foliowanie, bardzo takie nietypowe. Dużo ludzi się skarży właśnie, że takie nietypowe opakowania są ciężkie, żeby je wrzucić do jakiegoś stojaka na płytę. Ale nic, zobaczmy, co mamy w środku. Lubię rozrywać te foliki. <laughs> Zobaczymy, co jest w środku. Zobaczymy, co masz w środku Taco. Tak jeszcze w międzyczasie powiem, że mimo wszystko, mimo zajebistości tych wszystkich płyt, dalej wracam sobie do <laughs> Trójkąta Warszawskiego. A może będzie Trójkąt Warszawski dwa i cztery. Yy, miejmy nadzieję, bo to są takie piosenki, utwory, które po prostu budzą we mnie nostalgię. No i zajebiście. I co my mamy tutaj? Pocztówki. Są naprawdę pocztówki. Ciutek chyba trochę wysokie, ale dobra. Oj, aj. Naprawdę fajne foty. Jest to taka trochę Warszawka. Ciekawe, czy każda płyta tak samo wygląda na froncie, czy może inaczej są poukładane. Ja będę je tutaj przekładał. Jeżeli ktoś wie, co zrobić z takimi pocztówkami, to dajcie znać. Ja sam jestem ciekaw. Czy to może bardziej takie fajne fotografie? <laughs> Na pewno wiele z was, wielu z was, wiele osób zna to miejsce, no to to szczególnie. Tu mamy jeszcze stłuczone wino. <laughs> Klasa. Tutaj mamy, wiadomo, sam Taco. To zdjęcie też jest bardzo fajne, znane.
No i dużo innych ciekawych, naprawdę fajnych zdjęć. Wow. Yy, fajne, fajne, fajne. No i dobra, dokopaliśmy się już do samej płyty, więc dla tych, co ma, narzekają, że pudełko jest dziwne, jest dobra wiadomość, jest też zwykłe opakowanie, aczkolwiek szkoda bez reszty. Są jakieś smaczki? Nie ma. U S T R-a w jednej z płyt, na pewno wiecie, w której była ukryta płyta. No ale dobra. Jako że czeka mnie długa trasa, to nie omieszkam sobie tej płyty włączyć. Mimo że znam już większość utworów, postaram się wkręcić na nowo. Mam nadzieję, że mnie to będzie ruszało tak jak wcześniejsze płyty. Tak więc elo elo. I czy to radio nie chce wciągać płyty? Nowe radio, nowy sprzęt. No disc. Pewnie, że no disc przecież. Ale taco nie weźmiesz? No. Trzeba było zobaczyć, z czym to się je. Płyta działa.
Skrzyżowanie Alei Jerozolimskich i Marszałkowskiej.
Chcę na drugą stronę mostu. Na tej zachodniej to wieje już trupem, odkąd nie ma chocków. Chamy coś huczą na ciemnego drucha, by mówił po polsku. Potem się drą na D J-a, by nie grał Betiego, bo ma to być old school. Puszcza szafkę. Ona chyba chce go poznać. Poznać. Chyba chciałby się zapoznać. Poznać. Ona chyba chce go poznać. Poznać. Chyba chciałby się zapoznać. Poznać. Ona chyba chce go poznać. Poznać. Chyba chciałby się zapoznać. Poznać.
No i po paru pętlach muszę przyznać, że płyta jest świetna. Brakuje mi tu trochę klimatu warszawskiego trójkąta, trójkąta warszawskiego. E, mimo wszystko polecam. Wiadomo, trzeba się rozwijać, wszystko się zmienia, wszyscy się zmieniamy. Myślę, że taco mimo wszystko, że to nie jest trójkąt warszawski, idzie w dobrą stronę.
Życzę jak najwięcej sukcesów, jeszcze lepszej muzyki i jak najbardziej jeszcze raz polecam płytę. A ja dzisiaj wrócę do Trójkąta Warszawskiego. Trzymajcie się.